W moim odczuciu oświeceniem jest każdy oświecony moment w życiu, czyli nie jednorazowe wydarzenie, które nagle czyni z człowieka wielce oświeconego i wszechwiedzącego, wszechobecnego, wszechświadomego, ale te nawet drobne kroki, które nazywamy takimi codziennymi oświeceniami, jak się budzę i eureka, no zrozumiałam coś, coś do mnie dotarło, wiem jak postąpić, co powiedzieć, jaki krok dzisiaj zrobić. To są te a, pojedyncze zdarzenia, czy szereg zdarzeń, które nazwałabym życiem w świetle, tak? Że światło działa i tak jak w naszym świecie mamy dzień i noc i czasem ono świeci, a czasem jest za chmurami, to wtedy, kiedy świeci w życiu duchowym, to mamy te, te okresy oświecenia. I oczywiście one prowadzą z czasem do takiego y, całościowego przebudzenia we wszystkich aspektach życia.